Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Szumilesie. Dzisiaj siejemy sobie selera. Mam bardzo ładny sweterek z kozich jąderek. Pasuje mi do tych brudnych spodni. No niby chcę wam pokazać, jak siać selera, ale po prostu pokażę to, co ja robię, to, co ja sieję. I w jaki sposób. Pierwsza sprawa, będziemy mówić o selerze korzeniowym, natomiast seler naciowy i seler listkowy można wysiewać podobnie, nawet można podobnie, że tak powiem, uprawiać, bo nie musi to się aż tak bardzo między sobą różnić. Natomiast ja mam trzy odmiany selera, jedną już miałem, dwie dokupiłem, tak żeby po prostu mieć wybór. Jest to odmiana Albin, jest to odmiana Talar i Denar. Staram się wybierać takie, które są, można powiedzieć, w miarę uniwersalne, nie tylko takie, które się nadają do przetwórstwa albo do zjedzenia od razu, a do przechowania się nie nadają. Raczej staram się wybierać odmiany wczesne. To nie zawsze tak jest, bo, bo wcześniej to mam jakieś stare nasiona, ale teraz z tych dwóch jedna była właśnie wczesną odmianą, na przykład ten Talar, także takie staram się wybierać. I teraz co do terminu siewu. Może się Wam wydawać, że robię to troszeczkę późno, ponieważ jest już marzec, połowa marca i co to za wysiew w połowie marca? Niektórzy w styczniu sieją, chociaż szczerze mówiąc nie za bardzo wiem po co do amatorskiej uprawy. Uważam, że to jest trochę za wcześnie. Ja w zeszłym roku kupowałem w maju takie siewki, no takie małe roślinki były, nie za, nie za wielkie, pod koniec maja i nie pamiętam, czy w maju, czy w czerwcu już, jakoś na przełomie sadziłem. Porosły mi takie bomby na, na, na dwie ręce, także i, i olbrzymie czupryna, szczypior też bardzo, bardzo duży. Niektórzy myśleli, że to jest w ogóle właśnie seler naciowy, ale nie, to był korzeniowy, także spokojnie zdążymy. Ma jeszcze tu u mnie też się znowu zrobić zimno. I ja sieję dosyć późno też z tego względu, że ja nie pikuję. Nie chce mi się. Jeżeli będę już musiał, to będę przesadzał z tej wielodoniczki, która ma dwa i pół na dwa, na dwa i pół. Jest dosyć mało, małe są te miejsca, ale uważam, że wystarczające na taki późniejszy siew, żeby już od razu do grządki sadzić. Po prostu stąd będę wyjmował i sadził w grządce, jak wszystko dobrze pójdzie. Nie chce mi się, wiecie, w takich dużych pojemnikach wysiewać rzutowo, a potem gdzieś tam pensetą to pikować do właśnie takich większych, powiedzmy, wielodoniczek, dlatego że to zajmuje czas, to zajmuje też niepotrzebnie później za dużo miejsca, najpierw mało w małej doniczce, potem dużo w większych. Można uszkodzić te rośliny. To taka robota, która uważam, że nie jest konieczna tutaj, nie? Więc wolę powysiewać tutaj troszeczkę później i jak mi roślinki nawet takie urosną dosłownie, to od razu sadzić do grządek, bo i tak tutaj to przecież one tej głowy nie będą tak rozwijać. Więc termin jak najbardziej uważam za właściwy, zwłaszcza że tu mamy napisane luty, marzec, tutaj mamy napisane na obydwu, że od połowy lutego dopiero.
Do początków marca, czyli dali taki krótki termin, ale biorąc pod uwagę to, że, że właśnie ja nie będę tego pikował, to uważam, że termin połowy marca nie jest zły. Jednak to pikowanie to jest zawsze jakieś takie stresujące trochę dla rośliny i często one tracą kilka dni, a nawet tydzień, czy niektóre dwa, zależy, nie mówię o selerze, tylko ogólnie o warzywach. Przy pikowaniu potrafią stracić to, to na ten stres taki, na ukorzenianie się w nowym miejscu. A ja chcę tutaj posiać i od razu y, potem y, sadzić na, na grządki. Moi drodzy, mam tutaj przygotowane podłoże. Może tak do słońca trochę tu pokażę. Y, to nie jest typowe podłoże do wysiewu warzyw, takie jak kupujecie w sklepie. Jakieś tam torfowe, czy z kokosem, czy, czy z perlitem ludzie lubią dodawać. To jest podłoże mojej roboty, z mojego kompostu, z mojej ziemi rodzimej, z ziemi, którą kupiłem taką troszkę lepszej klasy do, do ogrodu i z podłoża popieczarkowego. To wszystko było przesiewane, jest to na którymś z poprzednich filmików, jak takie podłoże zrobić. Ono jest lekkie, jest przepuszczalne, bo tu ma dosyć sporo piasku w sumie jest, ale jest też takie, że jak troszeczkę wody dostanie, to gdzieniegdzie ma się zebrać, jak w tej takiej właśnie warstwie materii organicznej. O tym podłożu troszeczkę jest w, w poprzednim filmie, znaczy cały film jest jej poświęcony, te, na temu podłożu jest poświęcony, więc ja nie będę się tutaj rozgadywał. Można użyć oczywiście podłoża specjalnego ze sklepu do wysiewania, czy też zwykłego kompostu po prostu. Ludzie się boją, mówią, że za dużo jest składników odżywczych, ale bez przesady. Nie jest ich tyle, żeby popaliły rośliny, a pomagają im później rosnąć, więc ja prawdopodobnie ani nie będę pikował, ani nie będę ich później nawoził nawet szczególnie, chyba że jakąś gnojóweczkę się zrobi, to może troszeczkę się podleje. Natomiast y, wszystko tu już jest w tym podłożu. No i cóż robimy? Troszeczkę macie daleko tę kamerę. Ja może przybliżę ją. No słuchajcie, nie mam już jak zrobić lepszego nawet przybliżenia, więc y, będziemy robić y, tak jak teraz. A przy okazji, no od razu już powiem, bo to jest taka, jakbyście byli zainteresowani, taką mini szklarenkę sobie kupiłem, tak to się nazywa na Allegro. Po prostu jak wpiszecie mini szklarenka czy mini szklarnia, mini szklarenka lepiej, to takie coś wam wychodzi. Taka jest podstawka taka, tutaj jest to też z dziurami. Potem mamy taką wielodoniczkę i po prostu takiej trochę lepszej jakości przykrycie, bo jak wcześniej kupowałem takie zwykłe, najprostsze plastikowe dziadostwa, to po jednym roku były naprawdę do wyrzucenia. I teraz stwierdziłem, że może trochę taką porządniejszą, ale to zobaczymy, czy rzeczywiście ona porządniejsza jest. Cóż, wsypujemy, słuchajcie, podłoże tutaj.
Uzupełniam sobie tak i teraz każdą z takich, tych można sobie specjalnie taki zrobić jakiś drewniany koniuszek, żeby podociskać. Troszeczkę dociskam, ale delikatnie, bardzo delikatnie, nie ma co tutaj z tym y, przesadzać, bo podłoże jak jest zbite, to potem źle, źle pracuje, więc delikatnie pozbijać, tylko aby się troszeczkę tam ułożyło w środku. Można sobie delikatnie teraz to już w, tej, w ten sposób zwilżyć takim zraszaczem, żeby te nasionka, bo jesteśmy na zewnątrz, żeby nam, nie ma wiatru może, ale jakby był to, żeby nam nie, nie wyskoczyło tu coś. No i teraz tak, nie wiem za bardzo o co chodzi, słuchajcie, różnym autorom filmów, którzy mówią, że nasiona selera są bardzo malutkie, dlatego ich nie przysypujemy. Ja tego nie rozumiem w ogóle, bo nasiona na przykład pietruszki też są małe, jak ich nie przysypiemy, to nam zdmuchnie z grządki, więc to takie trochę dziwne. One sobie spokojnie poradzą. Rzeczywiście są bardzo, bardzo malutkie. Nawet nie będę wam w stanie ich tutaj pokazać dobrze, bo no po prostu mam taką kamerę, jaką mam, że zbliżeń nie mogę za bardzo robić. Mogę tylko tak pokazać, że to jest bardzo, bardzo malutkie. I teraz rzeczywiście tutaj jest problem z tym wysianiem, bo chciałoby się tak po dwa, po trzy do jednego, no ale to często nie do końca wychodzi. Postaram się. O ta, dwa, wywaliłem chyba z pięć do jednego. No dobra, ale mam te nasiona trochę już stare, może nie wszystkie będą chciały tutaj wykiełkować, najwyżej później się pozbędę tego, co, czego, czego nie chcę, tak? Co jest tam troszeczkę słabsze. Wysieję sobie, słuchajcie, tutaj o troszeczkę. Zobaczymy, co tam. Jak najwyżej będą wszystkie ładnie wschodzić, to, to wtedy będę się jeszcze bawił w pikowania jakieś, ale, ale nie, raczej nie, nie zamierzam. Nie jest to moim, nie jest to moim celem. Reszta z powrotem. Jak się kupuje nasiona selera, to nie ma co kupować ich za dużo przy małym ogrodzie. I tutaj mam taką sytuację, że mogłem albo po dziesięć robić, albo po siedem. Ja sobie zrobiłem siedem, wyjdzie mi, będę tutaj ogólnie robił, tu mam wtedy czternaście, druga odmiana czternaście i trzecia odmiana czternaście, czyli wyjdzie ile? czterdzieści dwa, tak? I teraz ja sobie tutaj zaznaczę w zeszycie, po prostu ja sobie tę paletkę narysowałem, tu mam też naklejone w ogóle z tej strony, że jakby od tej strony mam patrzeć. I tu sobie wszędzie już pozaznaczam, później poza kadrem, że jeden to jest seler albin.
Można oczywiście sobie tutaj pooznaczać, no po prostu jakoś pozaznaczać, ale zazwyczaj to mi później się coś tam odkleja, coś się przestawia, więc wolę mieć w zeszycie. I teraz delikatnie znowu uklepujemy te nasionka w tej wilgotnej ziemi. I w tej chwili ludzie już mówią, żeby więcej nic nie robić, że to tak powinno być. Ale tak na dobrą sprawę, jeżeli przysypiemy bardzo delikatnie ziemią, bardzo delikatnie, to też się nic nie stanie. Chodzi o to, żeby tutaj dosłownie jeden do dwóch milimetrów ewentualnie przysypać. W selerze chodzi o to, żeby nie zasypać stożka wzrostu później, jak już rośliny rosną, żeby później nie doprowadzić do sytuacji, w której mamy coś takiego, że jest zasypane jakby to rozwidlenie tam liści i, i w, te, w ten sposób ma, tworzymy problem dla selera, żeby się rozrastał. Natomiast teraz bez przesady, on się naprawdę e, przebije przez to, da sobie radę. Kolejne dwie, delikatnie, żeby nie pomieszać nasion. Kolejne dwa rządki, inny seler i u mnie to wystarczy. Wiecie, porosły mi takie bomby, że można jednego selera użyć na trzy zupy dosłownie. Po prostu bulwę na pół, a liści też jest od groma, też można je na pół. Przepraszam, że ja tak to troszeczkę rozwlekam, jak to robię przy okazji, ale staram się opowiadać. Do mm, tego, żeby ten seler dobrze tutaj wzrastał, to musimy zadbać o jego nawilżenie, więc będziemy za chwilę już znowu pryskać wodą i musimy zadbać o to, żeby on się po prostu nie przesuszył. Do wykiełkowania też będą potrzebne dosyć wysokie temperatury, czyli najlepiej powyżej, czekajcie, czyli będziemy potrzebowali tutaj najlepiej powyżej dwudziestu stopni. Potem jak już nam wykiełkuje, jak się pojawią listki, można tę temperaturę troszeczkę obniżyć, na przykład wynosić do szklarni, powoli hartować, powoli e, obniżać temperaturę na przykład do jakichś tam siedemnastu, osiemnastu powiedzmy stopni w tym, w tym przedziale, czy też jak już później chcemy naprawdę zahartować, można pomyśleć nawet o, o piętnastu albo niżej, ale to trzeba po prostu zahartować. To też zależy, jak będzie nam to wzrastało. Jak szybko, to możemy później obniżyć, żebyśmy nie mieli zbyt wielkich tych roślin, jak nam się właśnie nie chce za bardzo ich przesadzać, przepikowywać.
Nasion zwykle w tym jednym gramie, który kupujemy, nasion, jeden gram, jest, jest bardzo dużo, więc nie ma co przesadzać z ilością. Ja no zamówiłem trzy, dwa dodatkowe, jedno miałem, no bo chciałem, żebyście my wy po prostu później mogli jakoś tam te odmiany sobie u mnie obserwować i, i oceniać, ale to już jest tylko moja fanaberia prowadzącego kanał, a jak ktoś ma sprawdzone swoje odmiany, które lubi, to nie ma co przeginać i po prostu wystarczy sobie jedno opakowanie kupić. Ono czasami starczy nawet na kilka lat, tylko trzeba patrzeć na datę ważności, bo u mnie ktoś mi właśnie przysłał niezbyt dobrą, więc może dobrym pomysłem byłoby szukanie tego w sklepie. Moi drodzy, zwykle ludzie nie przysypują tych nasion, ale to jest dla mnie troszeczkę dziwne, bo y, dzięki temu możemy uzyskać więcej wilgoci przy nasionach, jeżeli podsypiemy to troszeczkę. Bardzo delikatnie. Tu nie chodzi o to, żeby nasypać nie wiadomo ile, ale jeżeli troszeczkę, dla bezpieczeństwa, jak ktoś nie chce ziemią, może użyć troszeczkę piasku. Wystarczy naprawdę bardzo mała ilość, dosłownie milimetr tam jakichś kawałeczków, żeby tak tego jakiś tam wiaterek nie omiatał, zależy gdzie to kto będzie trzymał, w jakich warunkach, ale dosłownie troszeczkę przesypać. No, yy, nie ma możliwości, żeby one nie wyszły. Nie przesadzajmy już, że, że sobie nie dadzą rady. I po prostu z takim zraszaczem, żeby nie wymyć gdzieś, zwyczajnie o, po prostu spryskujemy, żeby była ta wilgoć. I u mnie to jest tak, że ja sobie, o, wezmę to na chwilkę na bok, bo tu specjalnie podłożyłem, żeby jak mi się nasypie, to do wiadra z powrotem, żeby nie robić syfu. No i teraz tutaj po prostu podkładam takie coś, o, pyk. Tu mam w ten sposób to. I tu nawet mam, słuchajcie, regulację wilgoci w tym, o, że można sobie tu jedno jakieś otworzyć, czy dwa, czy wcale. I wystawiamy na parapet, może być na słonecznym miejscu, tak żeby po prostu było im ciepło, żeby wykiełkowały. Seler kiełkuje bardzo długo, wschodzi bardzo długo, nawet dwa miesiące może zająć to, żeby te roślinki po prostu urosły na tyle duże, żeby je sadzić. Ale no policzmy teraz. Połowa marca jest, połowa kwietnia, jeden miesiąc, połowa maja, drugi miesiąc. Do połowy maja nie ma co za bardzo ryzykować. Później to już zależy od pogody i może być nawet z początkiem czerwca posadzony. Piękne, takie, takie normalnie wielkie selery mi rosły w zeszłym roku. Jest to na filmach udokumentowane.
I słuchajcie, seler posiany, dużo roboty to nie jest. Myślę, że wyjdzie wszystko elegancko. Jeżeli tak będzie, to urosną mi tutaj nawet nie wiem, czy większe niż, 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 ta, niż to szkiełko tutaj, plastik właściwie pozwala. I jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to za mniej więcej dwa miesiące, może dwa i pół, będę po prostu sobie sadził selera wprost z tej w takiej wielodoniczki, multiplaty, multipalety, tam różnie to nazywają. Z czegoś takiego będę sobie sadził do grządek. I to jest całość roboty. Są różne metody, tak? Jedni powiedzą, żeby w lutym, że teraz to już jest za późno, że w lutym koniecznie, albo nawet i w styczniu, że trzeba przepikować do większych. Niektórzy wam polecą cztery na cztery, a nie dwa i pół na dwa i pół. Ja patrzyłem pod kątem miejsca u siebie w domu. W mieszkaniu to już w ogóle był Saigon i często nam się tam nie udawały różne wysiewy, bo było po prostu za mało miejsca w ogóle, żeby je gdzieś nawet postawić czy w czymś trzymać. Tutaj sobie kupiłem taki rozmiar. Bardzo różne są te rozmiary. Wiecie, są takie długie, a wąskie, jakieś połowa tego, tam różne. Jak wpiszecie, mówię, mini, mini szklarenka na Allegro, to, to sobie znajdziecie. Mi nikt nie płaci za reklamę, żebym ja to reklamował. Jak mi zapłacą, to dopiero będę mówił dokładną nazwę, ale to bardzo łatwo znajdziecie sobie. Natomiast są bardzo różne i u mnie to może być tak, że na parapecie stoją trzy tak obok siebie, albo cztery w ten sposób nawet. Także ja tutaj w takich paletkach będę jeszcze za chwilę wysiewał też papryki, pomidory, wszystko co tam potrzebne, nawet ogórki i tak dalej. No i tam rzeczywiście może już być tak, że znaczy na pewno będzie tak, że w przypadku pomidorów to chwilę po tym jak one tutaj wzejdą, no to będę stąd przesadzał, nie? Natomiast takie y, rzeczy jak różnego rodzaju pikowania to mnie nie interesują. Ja, ja nie lubię tego robić, to jest zajmowanie sobie czasu, więc jeżeli mogę coś pomiędzy pikowaniem a dużymi donicami wymyśleć, no to wymyśliłem coś takiego. W przypadku pora będę zupełnie inaczej robił, bo sobie wysieję na przykład w takim wiadereczku czy w czym innym rzutowo, a potem będę je wyjmował, te pory, i sadził bezpośrednio w grządkach, ale to jeszcze Wam pokażę. Bo podpatruję też ludzi, którzy się tym zajmują, że tak powiem, zawodowo i widzę, że bardzo dużo ludzi pory rzutowo ma i później tylko na rynku wyciąga z takich kuwetek, zresztą bardzo płytkich, czy selery z takich małych właśnie multipaletek, multiplat, wielodoniczek.
I tak dalej. No więc staram się ich podpatrywać też, bo oni też oszczędzają miejsce, chociażby do transportu to miejsce. A ja mam mało miejsca na parapecie. Także w czymś takim elegancko sobie wysiałem. Jeżeli nie macie takiego przykrycia, jakąś folijką można nakryć, można nakryć jakimś opakowaniem po, nie wiem, mięsa są czasami pakowane w sklepach w takie, takie korytka, takie tacki przezroczyste, to sobie trochę tym przykryć. Chodzi o to, że do wykiełkowania potrzebuje seler, zresztą wiele warzyw, potrzebuje stałej wilgoci, nie zalania, ale też nie przesuszenia, potrzebuje wilgoci. No i albo mamy coś takiego, że jednak sobie tu coś oddycha, tam nieszczelne to jest do końca i tutaj gdzieś wpada, tu wypada, albo na kilka przynajmniej minut dziennie, a najlepiej na pół godzinki czy godzinkę to otworzyć, potem ewentualnie znowu sobie spryskać, znowu zakryć, żeby nic tam nie gniło, ale żeby się nie przesuszyło. I to jest całość filozofii. No nic, pewnie się rozgadałem przy tym pierwszym siewnym odcinku, ale tak dużo chciałem opisać. Sami dajcie znać, jak, jak wam się takie odcinki podobają. Rozumiem, że niektórzy woleliby krótsze. Ale tak mi wyszło za pierwszym razem. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnych filmikach i w komentarzach. Pa, pa.